Siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka i zapraszam na kolejny wędkarski wypad. Będę łowił na ultra lekki spinning i sprawdzimy, czy uda się dziś wydłubać jakieś rybki. Na wstępie powiem kilka słów na temat sprzętu, który sobie przygotowałem do dzisiejszego wędkowania. Bardzo delikatna wędka spinningowa o długości 2 metry 5 cm i ciężarze wyrzutu do 4 gramów. Kołowrotek wielkość 2000 z nawiniętą plecionką 0,3. Do plecionki dowiązany przypon z żyłki o średnicy 0,14. I będę łowił na mikrojigi dzisiaj. O, takie pudełeczko mam z mikrojigami. Główki wolframowe, które oznaczane są w milimetrach. Tak samo tutaj. 3 mm główki, 3,5, 4. I tutaj też są 3,5 i 3, tylko mają inny rozmiar haczyka. I wszystkie te główki ważą poniżej 1 grama. Na te haczyki nakłada się jeszcze jakieś gumowe przynęty, kopytka, jakieś paproszki, a ja będę dzisiaj łowił na tanty. Jest ryba. Jest ryba i to fajna. Ale chodzi. Ale ładna ryba. Jaś! O kurczę, odjeżdża. Ale piękny Jasiu. Jest.
Ale piękna ryba. Piękna, szeroka ryba. 43 cm. Ale ładny. Zobaczcie, jaka piękna sztuka jazia. Jaki szeroki i napakowany. Wypuszczamy rybę. Piękny jaź. Yeah. Wytłumaczę Wam, na czym polega łowienie taką techniką i jak łowić takimi drobnymi przynętami. Pierwsza zasada jest taka, że do łowienia właśnie taką metodą musimy mieć odpowiednie warunki atmosferyczne. Mianowicie nie może być prawie w ogóle wiatru, ewentualnie taki delikatny, bo przy większym wietrze będzie nam się robił balon z plecionki i nie będziemy mieli w ogóle kontroli, nie będziemy czuć tej delikatnej przynęty. I trzeba pamiętać, że te główki wolframowe, one ważą poniżej 1 grama, a powiedzmy z gumą, powiedzmy ta przynęta waży 1 gram. To żeby ją czuć w ogóle podczas pracy i żeby móc daleko rzucać, trzeba mieć bardzo delikatny kij, bardzo czuły, o małym ciężarze wyrzutu. Bardzo cienką plecionkę i najlepiej, żeby plecionka była nawinięta pod sam rant szpuli. Wtedy będzie mniejszy opór podczas wyrzutu. No i wtedy będziemy wiedzieli, co się w ogóle dzieje. Będziemy mieli pełną kontrolę nad przynętą. I tak, trzeba pamiętać też, że to jest przynęta bez pracy własnej. Czyli jak my ją będziemy zwijać jednostajnie, to ona w ogóle nie będzie pracowała, bo takimi przynętami nie łowi się po prostu, że się rzuca i zwija. I zaraz Wam pokażę właśnie, na czym polega takie łowienie. Wyrzucamy, napinamy linkę i przynęta opada. I tylko podbitka. Pyk, jedna, opad. Podwójna odbitka, opad. I ogólnie różne warianty właśnie podbicia. Pojedyncze podbicie, podwójne podbicie i opad. Nie? I podczas tego opadu najczęściej są brania. A ta podbitka to jest tylko po prostu, żeby poruszyć się, niby, że to jest jakiś larwa, czy tam jakiś owad i że to żyje, że się porusza, żeby zachęcić rybę do ataku, nie? Ale ogólnie większość brań, prawie wszystkie brania są podczas opadania przynęty. No. Jeszcze raz Rzut. Napinamy sobie linkę, damy jej chwilę opaść i praca. Podbitka, opad. Podwójna podbitka, zwijamy korbką kołowrotka luz na plecionce i opad. I tak się bawimy, tak drgamy. I jak robimy opad, to nie robimy takich porządnych, energicznych ruchów, nie? Bo ta przynęta nie ma tak kilkadziesiąt centymetrów się poruszać, tylko tak cyk, cyk, delikatnie, że to jest takie szturchnięcia tylko plecionką. No i staramy się tak grać właśnie przynętą i jak złowimy już jedną, dwie rybki, to już będziemy wiedzieli, o co chodzi, na co ryby reagują, jak lubią prowadzenie. Nie? I różnie może być. Czasami ryby atakują przynętę przy dnie, czasami w toni. Trzeba trenować i w praktyce do wszystkiego się dojdzie i będzie już wiadomo, o co chodzi. Na każdej wodzie mogą rybki się inaczej zachowywać, więc trening czyni mistrza. Jest ryba. Jest jakaś ryba. Ole, chodzi. Jaź! Nawet ładny. Chodź tu, chodź tu, ale ładny jest. 37 centymetrów. Piękny jest, ale jest w dobrej kondycji. Widzicie, jakie takie wędkowanie może być skuteczne? Rzut, opad, podwójna podbitka. Opad, podwójna podbitka. Opad, podbitka. Tylko że podbitki te muszą być takie na maksa delikatne, nie? Żeby ta przynęta przesuwała się tak o 5-10 cm tylko. Drgnięcia szczytówką mają być tylko takie minimalne, takie bardzo delikatne. Tak jakbyśmy mieli sobie wyobrazić, wiecie, jak są te takie malutkie wędeczki podlodowe, nie? I się tak merda tym kiwoczkiem. To coś w tym stylu, tylko że troszeczkę powiększona wersja wędki.
Damy przynęcie opaść i tak pyk, pyk, opad, pyk, pyk. Drgnięcie szczytówką wystarczy, nie? I tam bardzo ładnie ta przynęta właśnie pracuje. Podbitka, zwijamy w luz linki kołowrotkiem i opad. I tak się bawimy. Jak ktoś nie miał do czynienia wcześniej z tą metodą wędkowania, to może to być ogólnie trudne i niewygodne łowienie. Bardzo łatwo się do tego zniechęcić. Ale z każdą rybką nabiera się chęci, poprawia się technikę i może to być naprawdę dobrą zabawą. Jest ryba. Mały jazik. Tym razem mały jazik. O. Nie jest to duża ryba, ale z ciekawości zmierzę ją. 29 cm. Taka też cieszy. Jazik, kolejny jazik. Bardzo udany dzień. Uciekaj, mały. Jestem bardzo miło zaskoczony dzisiejszą aktywnością ryb. Jeszcze niedawno był tutaj lód. I bardzo prawdopodobne, że jestem jedną z pierwszych osób, jak nie pierwszą, która łowi tutaj po zejściu lodu. Więc podejrzewam, że ryby nie są jeszcze skute. I dlatego trafił mi się taki dobry dzień. Pewnie z każdym kolejnym dniem będzie przybywało tutaj wędkarzy. Ryby będą coraz to kolejne poskuwane i coraz trudniej będzie coś złowić, ale akurat mi się udało. <laughs> Jest. Uderzył, ale teraz wyraźne branie było. Ale ładnie chodzi, jak silna ryba. Okoń! Ale porządny! Ale okonicho, kurde, nie spodziewałem się tego tutaj. Ale kurde, grubas. Jest, wyjąłem go. Ale piękny, może ponad 3 dychy będzie miał. Zobaczcie, jakie piękne okonisko się trafiło. 36 centymetrów. Ale gruby i szeroki jest. Jaki jeszcze piękny okoń się trafił do tych jazi. Zobaczcie, jaki gruby jest. Napakowany brzuchol, jak nie wiem. Może ma ikrę. Wypuszczamy taką rybę. Piękny okaz okonia. Czy to mój pierwszy okoń w tym roku? Muszę się zastanowić. Chyba tak. I od razu taki konkret, nie? Dobra, uciekaj już. No i pięknie. Pierwsza w tym roku wyprawa z ultralekkim spinningiem zaliczona. Rybki dopisały, więc jestem bardzo zadowolony. A jeżeli Wam również podobała się dzisiejsza wędkarska wyprawa, zachęcam do subskrypcji kanału i do oglądania kolejnych moich filmików. Widzimy się już niedługo i pozdrawiam.